Właśnie sobie uświadomiłem, żeby ci tego punktu nie dać, bo wygraliśmy w chuj!
Robią analizę, kurwa, analizę dokładną i chuj.
A my już mamy odcedzony? Kurwa, jesteś cudotwórcą, chłopie. Robur, pozdro, ty zgredzie. Jest chujem jebanym w dupę, jebanym w dupę.
Jak to się robi?
Dawaj jeszcze raz, kurwa.
Jest chujem jebanym w dupę, jebanym w dupę. O! Jazda z kurwą! Jedziemy, kurwa! Jedziemy! Damy to!
Zasady są bardzo proste.
Ważne zwycięstwo! Ale tutaj wygląda jak Waszczuk.
Kranie. Woszczyk.
Przepraszam. I widzowie, widzowie, jebać kurwa, jebać takie coś. Jezu! Jestem czymś dobry.
Masz to.
O ty chuju jebany.
Wiadomo, że się nie ciągnie ten ser, bo wystygł.
Myślałeś, że jestem gorsza, a nie jestem taka zła. <laughs> Co tam łysy?
O, dobrze.
Ale profesorze Dumbledore, on ma szybszą miotłę. Rób mi lachy, Harry. <laughs> I Rube, a potem Rubemu. <laughs> I pamiętajcie, e, nagroda jest w formie freebetu.
Yy, Kamil gotuje.
<laughs>
Jak wygracie, to macie zwrot, zwrot.
Możecie nią obra możecie nią obracać, patrzcie.
Zwrot za zamówienie macie.
Przykładowo dostajecie od nas grzewkę, nie? I możecie nią obracać. <laughs> Dobra.
A w jakiej formie zgrzewka przychodzi?
W formie, w formie freebetu.
Kurwa. Do dwustu?
No wtedy, bo, bo darmowa, nie?
Tak, i wtedy normalnie macie te cztery, yy, ma, macie lot w dwie strony do Tybetu, nie?
Ej, nie ruszaj poduszką.
W dwie strony opłacone przez nas, przez nas.
Ej, nie ruszaj, proszę, wypierdolę, proszę, to nie chcę, żeby tak się stało jeszcze.
Free Tybet, uwolnij Tybet.
Weź. Chcę z tym, chcę z tym obstawiać.
Yy, bo tam jest dyktatura w Tybecie?
No weź.
<laughs> To patrz, ja ci oddaję mój punkt, bo jeszcze bardziej wie, czuję swoją wygraną, ale nie przekonałeś mnie, że nie wygraliśmy. Czyli możesz wziąć mój punkt z ekipy, jak tak, ale nie przekonałeś mnie i Sakera, myślę, że też, że nie zrobiliśmy tego. Rozumiesz? Na ekipie masz punkt. Masz ten punkt w, w ogólnej klasyfikacji, ale, ale nie dam ci go jednak, wiesz?
No i? Z przyjemnością go przytulę, bo ogólnie nikt nie dostał.
Jednak się zastanowiłem, jednak, jednak się zastanowiłem i nie, nie dam ci go.
Ale nikt go nie dostał, bo nawet sami montażyści nie wiedzieli. Ale sędzia główny, sędzia główny, kurwa, tego wydarzenia przydzieli punkt.
<laughs> Ty, przemyślałem to. Nie da, ale to nie, to jednak ci go nie dam.
Będzie rozprawa tutaj u nich w dziale wideo i kurwa nic nie mamy do gadania.
Nie po...
I oni przyznają punkt ostatecznie, kurwa, w chuj.
Ty, właśnie... Właśnie sobie uświadomiłem, żeby ci tego punktu nie dać, bo wygraliśmy w chuj!
Robią analizę, kurwa, analizę dokładną i chuj.
Chuja wygrałeś, kurwa.
Rozpatrzyłem twoje argumenty. Kurwa, to jest jakaś historia wymyślona przez sześciolatka, kurwa. Czy z, każdy, z każdą sekundą, jak obracam kawałek, moja głowa bo boli coraz bardziej.
No, ja obróciłem
Pączek wyleje ci
Coraz ciężej mi się
wszystkie.
wodę, wyleje ci z
mówi.
Ty wszystkie
tego wodę.
A, dobra.
obróciłem.
To jest nie do wyjaśnienia, widzowie, musicie to po prostu stestować, bo to jest nie do, nie do wytłumaczenia, jaki to jest ból.
Nie wierzyłem, ale obróciłem wszystkie.
Kurwa, już wyjebane mam, nawet się nie skupiam.
Owca zaczął cebulę Robura obracać, ty.
Kurwa, no jebie się fest.
A my już mamy odcedzony? Kurwa, jesteś cudotwórcą, chłopie.
Kurwa! Chłopaki, wiem, że oglądacie w dwa tysiące pięćdziesiątym. Tak to kiedyś było. Popisóweczka. Zobacz, zobacz owca, jaka kiedyś była forma. Ale muszę ci powiedzieć, że też całkiem nieźle się trzymasz, ty zgredzie. <laughs> Robur, pozdro, ty zgredzie.
Odpuszczać R dwa? Kiedy?
Nie odpuszczać. Nie odpuszczać.
Mm.
Dlaczego tak?
To jest, to jest serek kiri, serek kiri, kiri. To jest, to jest serek kiri,
Pa, pa, pa.
Nie, już o tutaj, nie, no kur...
to jest serek kiri. Tutaj jest lajcik w chuj, lajcik w chuj.
sto dziesięć na godzinę.
To jest lajcik w
Nie, to jest to słabiutko.
A też wolno jechałem.
chuj.
No.
To jest lajcik w chuj, to jest lajcik w chuj. To jest, to jest, to jest lajcik w chuj.
Nie no, masz już minutę, nawet nie jesteś na takiej skoczni, która cię wybije wtedy z rytmu.
To jest lajcik, lajcik w chuj, lajcik w chuj, lajcik w chuj. To jest, to jest lajcik w chuj, to jest lajcik w chuj.
Ona dopiero teraz, zaraz będzie. Teraz, no.
To jeszcze ile osób zakrętu?
Coś tam zakrzew pierdoli, pierdoli, pierdoli.
O, już chuj, już, o, już chuj!
No bo pierdolił i jest chujem pierdolonym w dupę. Jest chujem jebanym w dupę, jebanym w dupę.
Jak to się robi?
Dawaj jeszcze raz, kurwa.
Jest chujem jebanym w dupę, jebanym w dupę. O! Odchyłka i jazda z kurwami.
Już chuj, już ten jeden, ten gejcik.
Dobra tam. Patrz.
Już chuj, już się śmieję, to już przejebał. No zobacz, zobacz.
Za dużo wychodzi na aleję już.
Nie, już chuj.
Ależ idealnie, kurwa.
Właśnie nie powiedziałem.
Podśrodkowa siła mnie pcha.
Dawaj, będzie reset. No.
Jazda z kurwą! Jedziemy, kurwa!
To już będzie ciężkie do pobicia.
Brawo. Trzeba przełknąć gorzki smak porażki.
To teraz? To teraz?
Ale jeszcze mamy szansę. <laughs> Czy on wygrał? Po prostu.
Dawaj.
Ale on...
Dusza!
Gramy dalej?
Dawaj!
Czy on wygrał? Czy kończymy odcinek?
Dusza Zakrzewa.
Pa!
Ile Zakrzew grał?
Cztery dni i noce.
Cztery dni?
I noce.
A, twoja energia życiowa. No, staj się młodszy. Trzy lata młodszy jak chuj. Czujesz, że jestem młodszy?
Ale wyssały z niego.
A ty trzy lata starszy.
Ty, Zakrzew, siwe włosy.
Masz dwadzieścia siedem lat, a ja dwadzieścia siedem lat.
Siwe włosy masz po boku.
<laughs> Masz dwadzieścia siedem i ja mam dwadzieścia siedem. Cześć, co się stało? To jest wszystko bez hamowania teraz, panowie. Nie hamuję. No nie wiem, zobaczymy. Tutaj przyhamuję, bo już się wymykało spod kontroli to wszystko.
No idzie szybko. sto trzydzieści na godzinę prawie masz. Pojebana prędkość już. Już trzeba uważać. Lepiej na zakrętach spokojnie.
Już się wytrącił z równowagi chłopak, zobacz to.
Mocna końcówka musi być.
Zapierdala.
Mocna końcówka bez hamowania.
Kurwa. Będzie.
Mama!
Dawaj to!
Ale kurwa. Co się odjebało?
Weź.
Poniżej dwa tysiące.
Hello.
Na razie.
O kurwa. On tak, on tak skrzy, tak mocno.
Mela, kurwa.
Tak, osoba.
Więc co, lecimy z pierwszym TikTokiem. Połow uczysz nowego w pracy.
Kurwa, jeszcze raz. Michał, wchodzisz do szatni. Jest tu.
No.
Tam były wasze koszulki. Ale nie wasze co gracie, tylko te co podpisywaliście tam pisało. Owca, Pączek.
No, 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 no.
Bo wy macie W K, warszawski Kok.
No.
No, i wy podpisujecie ludziom koszulki. I stał obok nich otwarty dzik. A my graliśmy w kosza, rzucaliśmy do kosza.
No.
Ale takiego na śmieci. Na śmieci. Bo tam nie ma kosza.
Kojarzę.
Ty, ty często czy, taką zwiechę łapiesz.
Ale kojarzę właśnie tego TikToka e, już wcześniej.
On tam zeza robił specjalnie. Nie widać może tego tak.
Tak, i to... Tak, ja tam specjalnie robiłem zeza i e, nie mówię, że em, nie mam swoich zwiech, ale tutaj to było, no widzicie, nabrałem was.
Mm.
Tutaj was nabrałem, tych wszystkich ludzi, co pisali, ale N P C i tak dalej.
No, to mnie nabrałeś.
Nabrałem was, łyknęliście jak pelikany tutaj.
Ale nie macie kontaktu, tylko te, co podpisywali się tam pisało. Owca, Pączek. Bo wy macie W K, Warszawski Kok. No, i wy podpisujecie ludziom koszulki.
Wystarczy y, te klocki przekładać y, z dołu na górę jedną ręką, uwaga, jedną ręką, tak żeby wieża się nie zawaliła.
Ten jeden kiblujący patus z twojej klasy. A można kutasem przykładać? <laughs>
Zasady są bardzo proste. Wystarczy y, te klocki przekładać y, z dołu na górę jedną ręką, uwaga, jedną ręką, tak żeby wieża się...
Tak. No tak, kurwa. Bez kombinacji, nie?
Startu, gotowi, start! Robur wychodzi na prowadzenie. Dawaj, owca, jeszcze masz szansę! Kto pierwszy dotknie barierki? Kto pierwszy dotknie barierki? Owca!
Ważne zwycięstwo! Ale y, żebyś y, na, w tych, y, na laurach, y, tak się nie zgubił w tych laurach. Jak to się mówi z tymi laura, laurami?
Nie osiem.
Nie osiadł na laurach, no tego szukałem. Nie osiadaj na laurach. Julia Wieniawa, Wiktoria Jaroniewska.
To ja się nie odzywam w tej rundzie.
Ogólnie wiesz co, ja myślałem, coś mi się pojebało, że to jest yy, Wosz, Waszczuk?
Wosz.
Waszczuk.
Woszczuk.
Pani Waszczuk.
Woszczek.
No, no, no.
Weronika Woszczek.
We, tak, ja myślałem, że to jest Weronika.
Nie, to jest Wiktoria Jaro Jaroniewska, ta piłkarka ręczna.
A Jaron... A to jest Wiktoria Jaroniewska, kurwa, pojebał,
No.
Tak,
ale, ale
Ale masz
patrz, widzisz ten
tutaj,
napisane na ekranie.
napis?
ale tutaj wygląda jak y, Waszczuk.
Y
Woszczek.
<laughs> Przepraszam.
Woszczuk! Ale wiem, o co chodzi, bo ona, ta
Kurwa.
Serio, tutaj,
Weronika często ma taki dekolt do brzucha.
tutaj wygląda...
I to cię zgubiło.
Ja pierdolę to X kółko, to bym kurwa chuja, co to zaprogramował, bym go wziął tego chuja kurwa i mu pokazał, nie wiem, D S J i zobacz jak da się fajnie kurwa prosto zrobić grę, ty chuju jebany, a nie jakieś kurwa, kto mu to kazał zrobić, ja pierdolę, może to nie jego wina, może to wina kurwa jakiegoś dyrektora kurwa, zjeba jebanego no.
Kurwa.
X kółko kurwa, co to jest za zjebana me- mechanika, panowie, kurwa. Już chuj w dupę, no. Ten kwadrat w porzo, L dwa w porzo. X kółko, kurwa, domyśl się.
No ale bardzo git. Masz dziesiąte na jeden piętnaście, a wcześniej na jeden dwadzieścia trzy na przykład było. Dawaj, dawaj.
Patrz, i teraz już robię wszystko, co mogę, nie?
Dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze.
Patrz, i, i jest na horyzoncie typ i on mnie na przykład nie puści, nie? Widzisz?
Widzisz, że on mnie nie puści.
Próbuję, próbuję, kurwa no.
Bartek.
No i Bartek mnie nie puszcza. I chuj, już jest chuj w dupę, nie?
Nie.
Ale on
Nie jest.
Jest chuj w dupę już, saker, Kurwa.
cię.
Pierdolisz tam, zobacz. Patrz jaki to jest Bartek, ty, bo jest pięćdziesiąt jeden.
Jest rekord,
I kurwa Bartek, i widzowie, widzowie, jebać kurwa, jebać takie coś, kurwa, widzowie, byłoby, widzowie, byłoby minuta, byłoby minuta czterdzieści dziewięć, kurwa. Wszyscy to widzieli, jak mnie hamuje, kurwa, każdy to widział. Najgorsze jest to, że są dowody, na U F O nie ma da takich dowodów, a na to są.
Zero. Cofka.
No, była cofka i trzy palce.
Zero.
Takie...
Zero. Zero.
Chuj tam, zrobisz z cofką na zaliczenie.
Ale cofka jest niezaliczona.
Mam ostatnią czy przedostatnią?
Cofka niezaliczona.
Ostatnia? Patrz, ostatnia. Ostatnia.
Cofka niezaliczona.
Kurwa!
Też nie damy rady.
No.
Czekaj, a jeszcze...
Presja to ci palce paraliżuje.
Patrz!
A to sześć, siedem, osiem.
Patrz. Patrz.
Ale co to jest za takie robienie przed skokiem?
Patrz. No to zrób, to patrz. Kurwa, nie, no muszę to zaliczyć przed sakerem, kurwa. Kurwa. Aaaa! Poważnie, nie umiesz? Nie!
Ale było wybite, nie no, byłoby wybite teraz i...
Krzysiek! Było dobre.
Nie no
Jezu!
Pokaż, czy to się da.
jest, jakby nie, nie obraca tej deski do góry nogami, nie? Jak najbardziej le leci, trzymając ją w ten sposób, więc okej.
Jestem, jestem mistrzem boksa.
Nie no. Okay.
Aaaa! Patrz! Matko święta, najregularniejsze ollie z boksa ever. Z kickflipem. Nie no, Krzychu.
No siada, siada. Nie, teraz zatwierdzam.
Doceń. No.
Czujesz to.
Jestem czymś dobry.
Masz to.
Fajne.
Przegrałem.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, To mi mówi deser. Spróbuj. I powiedz, że on ci nie mówi.
Wiadomo, że o, wystygł.
O ty chuju jebany.
Wiadomo, że się nie ciągnie ten ser, bo wystygł.
Myślałeś, że jestem gorsza, a nie jestem taka zła. Masz to? A ty chuju pierdolony w dupę.
A tobie nie zapomniałem.
Myślałeś, że jestem zenem? A kurwa cię zaskoczyłem. Nie wiem, co tu robić.
Daj sobie spokój.
Kopię tam. Yy, biegniesz tam?
Oddaj, oddaj piłkę, wiesz, ja tam
Mhm.
Dobra.
pobiegnę. Daj, daj, dawaj, ja tu jestem. Ja biorę tą piłkę, patrz. Widzisz?
Biegnij. Biegnij, biegnij. Ty, co jest?
To ty!
Kurwa, nie kopnąłem? Ty, ja patrzę, ja patrzę, gdzie ty tam...
Też raz nie kopnęliśmy, pamiętam.
Patrzyłem do góry, gdzie on kopnął tą piłkę, a ja trzymam tą piłkę, ty pa, ja tu się patrzę
Ty, pa...
Też nie kopnęliśmy raz.
i dopiero, o kurwa, ja mam piłkę i chuj, nie? Kwadrat.
Y, X.
Cztery kreski, w sensie kwadrat, czyli cztery kreski połączone ze sobą. <laughs> I kółko.
X.
Przekreślam.
<laughs> I o, przepraszam. Kwadratowe. Jak podchodzisz do wyścigu, to kwadratowe O i potem okrągłe O wciskasz. <laughs>
Czemu on nie jedzie?
A potem namiot. Jak chcesz wyjść, to namiot.
Pomóżcie mu.
Nie ma takiej piosenki.
Siadaj, Robur, do komputera, komputera.
Nie ma takiej piosenki.
Dawaj na tora i być lepszy od komputera.
P Z noc i dzień.
A nie ma jakiegoś czara? Jeszcze, żeby tam dojebać szybciej?
Nie pamiętacie tego?
Tam, co? Żeby jakieś przyspieszenie dać?
Weź nagraj jak tańczy.
<laughs> Co tam łysy?
O, dobrze, dobrze.
Idziemy tańczyć, kurwa, wstawaj.
Z komputera.
A jakbyś czar dał strzałką w owca, powiedz mi, co oznacza ta ikona.
Nie ma kurwa takiej piosenki? To słuchaj, kurwa, czekaj.
Czekaj.
Ale nikt jej nie zna, czyli jest kurwa nieistotna.
Ej, noc i dzień. Nie ma ciało, kiedy nie ma ciebie.
Nie znamy tego.
No. Mocno. Dotyk twój, niczego już nie jestem pewien.
Dziwne, że nas wycięli z klipu Kizo, nie? I tylko...
I nie ma kurwa takiej nuty? Wymyślam kurwa?
No?
Ej, co to oznacza?
Szachmat.
Patrz.
Harry Potter. Sfelco nie potrafi latać na miotle. Ruby cię jebie na miotle jak chce. Minus dziesięć punktów dla Gryffindoru. Spierdalaj, Harry. <laughs> Ale profesorze Dumbledore, on ma szybszą miotłę.
Dobra.
Rób mi lachę, Harry. <laughs> I Rube, a potem Rubemu. <laughs> Idź opierdol miotłę Rubemu, Harry. I nie pierdol.